Witam, witam i o słońce pytam. Z tej strony Mariusz i projekt Odmładzanie na surowo. Pragnę się z Tobą dzisiaj podzielić informacjami, które być może nie wiesz na temat czerniaka. Czerniak, czyli najbardziej pospolity nowotwór skóry, ale nie tylko. Chciałbym się z Tobą dzisiaj podzielić informacjami, takimi dziesięcioma punktami, które mam nadzieję otworzą Ciebie na inne możliwości. W projekcie Odmładzanie na surowo znajdujemy wiadomości, które pomagają nam odzyskać zdrowie. Analizujemy je, stosujemy je u siebie i dzielimy się razem z Tobą. Informacje, które pomagają już tysiącom osób. Mamy nadzieję, że te informacje, które przekażę Ci dzisiaj, również pomogą tysiącom osób zrozumieć, dlaczego być może powstają czerniaki, dlaczego powstaje rak skóry. I powiedzcie, kto ukrył słońce w Polsce. Jesteśmy tutaj już od pewnego czasu. Słońce jest jak na lekarstwo, zwłaszcza w Giżycku. Leje, leje i leje. Na szczęście od jutra ma być już cieplej, od jutra ma być słonecznie i w Serocku też ma być słońce w ten weekend. Także mam nadzieję, że wszystko będzie super. Dzięki za paluchy, dzięki za serducha, dzięki, że się witacie. Jest już nas ponad sto osób, a zatem jedziemy z tym koksem. Zatem raz jeszcze pytanie. Czy wiedziałeś o tym, że ponad siedemdziesiąt, siedemdziesiąt pięć procent nowotworów skóry powstaje, uwaga, w cieniu? Czy wiedziałeś o tym, że trzy na cztery czerniaki, czy trzy na cztery przypadki czerniaków powstaje w miejscach nieopalanych? Czy wiedziałeś o tym? Czy wiedziałeś o tym, że w zasadzie miejsce, które jest opalane, w zasadzie jeden dosłownie na cztery przypadki powoduje czerniaka w tym miejscu? Czerniaki są stwierdzane w miejscach zacienionych. Tam, gdzie masz koszulkę, tam, gdzie masz spodenki, tam, gdzie masz przykryte ciało. Pierwsze pytanie. Teraz drugie pytanie, uwaga. Czy wiesz o tym, że od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku wzrosła liczba zachorowań? Może się uda. Czy wiesz, że od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku liczba zachorowań aż o trzy tysiące procent? W tym samym czasie od pięćdziesięciu lat jesteśmy coraz mniej na słońcu. Ja wyglądam przez okno, co prawda są wakacje, ale wyglądam przez okno tutaj na osiedlach, tu w zasadzie nikt się nie bawi. Tutaj dzieci nie ma. Ja pamiętam, jak my byliśmy dziećmi, to po prostu spędzaliśmy każdą minutę na podwórku, każdą minutę na słońcu, każdą minutę na zewnątrz. Dzisiaj siedzimy przed telewizorem, jeździmy w samochodach do pracy, siedzimy w zamkniętych budynkach. W zasadzie jesteśmy, wiem, że przerywa, wybaczcie, ale ja będę cały czas nagrywał. Można później to z odtworzenia obejrzeć. Jesteśmy od pięćdziesięciu lat coraz bardziej w pomieszczeniach. Jesteśmy schowani przed słońcem. W tym samym czasie, czasie rośnie nam o trzy tysiące procent i liczba zachorowań na nowotwory, na nowotwory skóry. Czy zastanawiałeś się nad tym, czy jest jakieś połączenie? Czy jest coś, czego nie wiemy lub czegoś nam się niestety nie przekazuje? Następna rzecz.
Czy wiesz, że w niektórych związ- że, że, że niektóre związki w kremach przeciwsłonecznych są rakotwórcze? Zostało stwierdzone, że kremy, które stosujemy, żeby blokować nas przed słońcem, które niby ma być rakotwórcze, zawierają chemiczne związki, które mogą powodować, wręcz powodują nowotwory. Dodatkowo, czy wiesz, że kremy blokują wytwarzanie witaminy D? W momencie, gdy zablokujesz swoją skórę na działanie promieni słonecznych, niestety nie wytworzysz witaminy D. Czy wiesz, że ostatnie pięćdziesiąt lat, w których żyliśmy, nasze jedzenie stało się trucizną? Czy to nie jest wszystko razem połączone? Następna rzecz. Czy wiesz, że to jedzenie, które jest trucizną, nasze ciało pragnie wydalić w bardzo dużej mierze przez skórę? Zakładając kremy przeciwsłoneczne, Wybaczcie, że przerywa. Niestety tak się dzieje, że, że internet nie pozwala nam dzisiaj tutaj na funkcjonowanie. I I czy wiesz, że jak zakładasz kremy przeciwsłoneczne, to blokujesz wydalanie w swoim ciele. Kiedy blokujesz wydalanie w swoim ciele, powstanie czerniak, ponieważ twoje ciało nie będzie mogło tego wydalić. Mam dla ciebie propozycję. Przestań smażyć jedzenie. Oleje, których używasz do smażenia, są rakotwórcze. Zacznij sokować swoje jedzenie. Idź na słońce. Słońce to jest życie. Ja w swoim ogrodzie miałem taką sytuację. Mam dla ciebie propozycję, idź na słońce. Słońce to życie. Każdy wie, że w momencie, kiedy nie mamy w, y, słońca na naszych roślinkach, rośliny nie rosną. Okulary słoneczne. Jeśli Stwórca chciałby, abyśmy mieli okulary, stworzyłby nam klapki na oczach, które miałyby nas osłonić przed słońcem. Chcę ci powiedzieć, że prawdopodobnie brak słońca, czyli brak witaminy D w naszym organizmie, plus trucizny w pokarmach, plus kremy przeciwsłoneczne równają się czerniak. Jeśli chcesz być zdrowy, to popatrz, co chce od nas natura. Natura. Zapraszam Was do obejrzenia raz jeszcze materiału, jak tylko się skończy, ponieważ wtedy Facebook już nie będzie miał tego pociętego. Chciałbym tylko podsumować. Natura chce, żebyśmy wychodzili na słońce. Oddajcie nam słońce, niech chmury uciekają. Jak będziesz na słońcu, nie będziesz zakładał okularów, przestaniesz jeść śmieciowe jedzenie, przestaniesz smażyć, przestaniesz zakładać blokery słoneczne, przestaniesz mieć choroby spowodowane rakiem skóry. Coś niesamowitego, co udało nam się odkryć. Zapraszam Was na Witariadę, opowiem Wam więcej. Będę na tym kończył. Mam nadzieję, że Was to zainspirowało do, do poszukiwania wiedzy na ten temat i połączenia faktów. Dlaczego nowotwory skóry idą w górę, a my coraz mniej siedzimy na słońcu? To nie słońce spowodowało te nowotwory, tylko zupełnie coś innego. Życzę Wam zdrówka. Do zobaczenia. Cześć.
Cześć, z tej strony Karolina Sobańska. Chciałabym zaprosić Was do wzięcia udziału w festiwalu Witariada, który odbędzie się już w lipcu w Serocku pod Warszawą.
Zarówno ja, jak i Ola będziemy występować wspólnie na scenie.
Więc wbijajcie, żeby się z nami spotkać, pojeść jakieś dobre jedzonko.
A my spotkamy się z Wami.
Opowiem Wam o kosmetykach nietestowanych na zwierzętach i wegańskich. Jak możecie wprowadzić szybkie i proste zmiany w swoim życiu dotyczące kosmetyków, taka, żeby nie krzywdzić zwierząt, nie krzywdzić siebie i wybierać jak najlepsze produkty, jak najlepszych marek.
Podczas Witariady będę prowadzić wykład na temat germańskiej nowej medycyny. Germańska to prawdziwa profilaktyka, możemy w ogóle nie zachorować, a jeżeli chorujemy, to odnaleźć przyczynę tej choroby.
Będę miał okazję tam poruszyć tematy związane z odżywianiem, z treningami interwałowymi.
Uczę jogi i jogą właśnie będę się z Wami dzielił na Witariadzie.
Tam będziemy Was rozbawiać, będziemy Was uczyć tańczyć.
Zachęcamy Cię do tego, żebyś kliknął pod tym filmikiem na link, który tam jest zamieszczony, aby do nas dołączyć. Witariada to będzie miejsce, miejsce, na którym się spotkamy, aby porozmawiać o witarianizmie, o tym, jak nasze ciało jest zbudowane, w jaki sposób odżywiać swoje ciało, jak odzyskać zdrowie.